Witam serdecznie, kochani, spod znaku Skorpiona w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na grudzień, ostatni miesiąc w tym roku. Zobaczmy, jak ta końcówka tego roku będzie tutaj się układała. Moi drodzy, zaczniemy od spraw związanych z takimi przyziemnymi sprawami Skorpiony, a mianowicie pracą, obowiązkami, finansami, tutaj Wasze plany, przedsięwzięcia, które będą, no, jak one się potoczą, tak? A także jak będzie wyglądało Wasze zdrowie i samopoczucie, moje drogie Skorpiony. Zobaczmy teraz, co tu się dzieje. Ja tylko przypomnę o tym, żebyście zostawili lajka, żebyście rozważyli subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A my patrzymy, co się tu dzieje. I teraz tak, zaczynając od tych obowiązków, pracy, finansów, nie, tej kwestii takiej, to jest fajna rzecz, gdyż, no, zaczniemy od tego głupca. Gdyż tak naprawdę będziecie mogli sobie w grudniu troszkę bardziej odpuścić, tak? Ja wiem, że grudzień jest całkiem takim szalonym miesiącem dla wielu osób i wydaje się, że tu będzie taki aspekt z tym związany, ale ogólnie, szczególnie jeżeli chodzi o te kwestie materialne, widzę, że nie ma aż takiego ciśnienia, nie ma aż takiej obawy, że coś tam pójdzie nie tak, że coś tam będzie się źle układało, tak? Więc moje drogie Skorpiony, nie ma tu jakiegoś niebezpieczeństwa, nie ma jakiegoś, nie wiem, kogoś czyhającego na wasze pieniądze i tak dalej. Raczej podejrzewam, że nie często są na szczęście w tym świecie już teraz ludzie, którzy po prostu czyhają, <laughs> ale tu w tym metaforycznym sensie też nic ani nic, nikt nie będzie na was tutaj sobie ostrzył zębów. Będziecie mogli faktycznie sobie odrobinkę, Skorpiony, tego oddechu wziąć, nie będzie aż tak źle, pomimo tego, że tak jak wspomniałem, karty mówią o tym, że będą rzeczy do robienia, ale ósemka buław wskazuje, że zaskakująco łatwo i sprawnie te wszystkie rzeczy, które macie do zrobienia, na przykład w pracy, obowiązki, często wiecie, w grudniu firmy tak trochę ten pedał gazu przyciskają niektóre, gdzie trzeba jeszcze pewne rzeczy podomykać, pozałatwiać właśnie z końcem roku. W tym wypadku wydaje się, że będzie pewnie tak, ale będą rzeczy te stosunkowo łatwo i szybko i sprawnie się toczyły bez większych problemów, tak? Ósemka buław mówi o pędzie, o też mnogości działań, ale też tym, że to właśnie fajnie wszystko tak z nurtem, nie? Rzeki płynie i nic nie staje złego naprzeciwko, żeby to miało ten nurt wzburzyć i Przeszkodzić w zrobieniu i dociągnięciu tego, co macie do ciągnięcia, nie? Do dociągnięcia. Więc w tym wypadku naprawdę fajnie to wygląda. No tak jak mówię, nie znaczy to, że będziecie tylko mogli sobie siedzieć i pachnieć, nie? Ale będziecie mogli jednak wyłączyć część tego mózgu, który <laughs> jest tylko nastawiony na to martwienie się, czy coś się uda, czy uda mi się wyrobić i tak dalej, i tak dalej. Siódemka denarów ma w tym wypadku także tu konkretne swoje miejsce, gdyż mówi o tym, że na koniec miesiąca będziecie czuć się pewniej, będziecie w lepszej pozycji w tej sprawie niż na początku miesiąca, nie? Siódemka denarów mówi, że ogólnie jesteście na dobrej drodze, że wszystko się rozwija tak, jak powinno, a nawet lepiej. Jeżeli szczególnie liczycie i chcecie, żeby coś się zmieniło na lepsze, tak? Żeby coś wam było dane, tak, za racji tego, co wy zrobiliście. To nie jest tak, że dane po prostu znikąd i z niczego i bez żadnej zasługi. W tym wypadku faktycznie trzeba będzie sobie, podejrzewam, że zapracowaliście sobie na wiele rzeczy i w tym wypadku też to powolutku udaje wam się uzyskać, nie? Siódemka denarów na przykład mówi o tym, że jak prowadzicie firmę i chcecie prowadzić, nie wiem, sklep, załóżmy, to macie więcej klientów i się rozwija i że powolutku widać ten wzrost. On nie jest, tak jak mówię, on nie jest jakiś szybki, radykalny, ale jest widoczny i na przestrzeni miesiąca to będzie można zauważyć. Ósemka buław jednak w połączeniu z kartą tej siódemki denarów może wskazywać na inną ważną rzecz, szczególnie jeżeli na przykład szukacie pracy. Tak? Jeżeli skorpiony jesteście na tym etapie, to widzę, że jakaś kwestia, tutaj podstawowy przekaz kart jest taki, że jakaś kwestia ruszy, tak? Przyspieszy, zacznie działać. Może przez jakiś czas nie było na przykład żadnego odzewu ze strony właśnie firm, do których złożyliście podania i tak dalej, a tu nagle ciach, nie? Otworzy się wrota w grudniu, może od tego 2 grudnia, tak? Bo zaczynamy miesiąc taki roboczy od drugiego, to ciach, zaczną się pojawiać jakieś informacje w tej materii. Moi drodzy, jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, to mamy taki ciekawy dualizm tutaj, bo mamy kartę arcykapłanki i kartę cesarzowej i kartę świata. Ja zacznę od karty świata, która mówi o tym, że niezależnie, co będziemy tutaj teraz omawiali, wszystko to, co chcecie, żeby miało miejsce, na czym wam zależy, uda się zrobić i to nawet uda się zrobić lepiej niż nawet zakładaliście w pewnym sensie, tak? Że wszystko poukłada się fajnie, będzie się układało fajnie, okoliczności będą sprzyjały I do tego jeszcze wasze decyzje i może decyzje osób, które są zaangażowane w to, będą idealnie się tworzyły tą idealną taką mozaiczkę tych wydarzeń, które jeszcze nie tylko zagwarantują albo pomogą Wam zrealizować te swoje plany, ale one wyjdą lepiej, tak, niż jakby ktoś tam na przykład miał mącić w trakcie. A mącenia troszkę jest, tak? I dlatego teraz przechodzimy płynnie do tej arcykapłanki i karty cesarzowej. Moje drogie skorpiony, wydaje się, że tam jeszcze wśród tych planów, nawet niezależnie jak wy je nie macie zrobionych, jak wy ich nie macie poukładanych, trzeba liczyć się z tym, że one ulegną zmianie. Widzę, że nawet będzie tutaj taka ta zmiana, no, niespodziewana, ukryta. Może nie jest tak, że was zaskoczy potem znienacka coś się wydarzy i to doprowadzi do zmiany, bo karta arcykapłanki raczej wskazuje, że to gdzieś tam dojrzewało w tle ta wizja, ale po prostu wy się o niej nie dowiedzieliście. Nie? Ktoś zapomniał wam przekazać albo nie sprawdziliście przez jakiś czas, bo myśleliście, że to już jest zaklepane, pewne. A tu widzę, że jest pewna ewolucja. Ewolucja tej sprawy, ewolucja tego planu. Ja bym widział tutaj taki zwykły przykład tego, że umawiacie się z kimś, załóżmy na te święta, grudzień mamy ostatecznie i że w tego dnia jest tak, tego jest tak, a ktoś tam się zgadał przez telefon, kto był zaangażowany, ci z rodzinki, oni poczynili trochę inne plany, bo im się coś pozmieniało. Wam trochę zapomnieli o tym powiedzieć. W pewnym momencie jednak się o tym dowiadujecie. Widzicie, że jest inaczej, ale szczerze powiedziawszy, pomimo tego, że to może być irytujące, nie? To może być niefajne po prostu, że trochę dowiadujecie się jako ostatni, ale ta zmiana będzie na lepsze. Ona wyjdzie na lepsze po prostu dla was, tak? Osiągniecie dzięki temu więcej niż byście myśleli na początku, że osiągniecie. Więc jest to coś dla dobra ogólnego, tak? Pomimo tego, że pewnie te osoby nie będą tego tak widziały, to nie jest tak, że te okoliczności będą się zmieniały z myślą o was, ale ostatecznie, nie? Tak będzie. Ostatecznie wyjdzie to dla was dobrze, więc nie walczcie z tymi zmianami. Ja wiem, że to może być, tak jak mówię, troszkę irytujące, że się dowiadujecie pewnych rzeczy po fakcie, ktoś tam zapomina powiedzieć o pewnych rzeczach i tak dalej, ale nie walczcie z tym. Wyjdziecie na tym lepiej. Wyjdziecie, naprawdę wszystko się poukłada tak, jak byście chcieli. Zdrowie, samopoczucie. Mamy ósemkę denarów, kartę słońca, ale mamy także asa mieczy. As mieczy, kochani, mówi, że jakaś jedna rzecz będzie wam dolegiwać. I teraz tak, będzie doskwierać wam. I teraz dolegiwać, dolegać, jak już.
<laughs> Można sobie dolegiwać na kanapie, nie? Tam na przykład przez jakiś czas, ale dobra. As mieczy mówi, że będzie jedna taka rzecz, która albo będzie przez cały tam ten miesiąc tak od czasu do czasu was tam no, kłóci z boku, ale i tu bardziej bym się skłaniał w tą stronę, może mówić ten as mieczy o tym, że będzie na przykład 1, 2, 3 dni, kiedy będziecie czuć się gorzej, będzie coś tam wam doskwierało, ale na szczęście nie przerodzi się to nic poważnego. Będzie nieprzyjemne, ale też uda się to zwalczyć, tak? Uda się poradzić z tą sytuacją, czyli no będzie kręciło, kręciło, ale nie dokręci, nie? Do końca. As mieczy, jeżeli macie zabieg jakiś, też może mówić właśnie o tym, że będzie ten taki moment, kiedy nie będzie fajnie, dzień, dwa, no żadne zabiegi nie są fajne, ale też uda się i będzie potem dobrze. I teraz tak, poza tym jednym elementem wy ogólnie będziecie w dobrym zdrowiu i jeżeli macie jakieś kuracje, które dopiero zaczynacie, czy też byście mieli po tym zabiegu właśnie jakąś rekonwalescencję przechodzić, to też będzie ona przynosiła rezultaty. A co bardzo ważne, mamy kartę Słońca, moi kochani, czyli będziecie w dobrych humorach. Będziecie najzwyczajniej w świecie w dobrych humorach przez cały ten grudzień, a to bardzo ważne. Czasami zapominamy jednak, że zdrowie to takie mentalne, emocjonalne, to także jest zdrowie, nie? Bardzo ważne dla naszego ogólnego samopoczucia. Dobrze, moje kochane skorpiony. Zobaczmy teraz, co karty mówią o kontakcie z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, tymi takimi ważnymi osobami w waszym życiu, a także jak będzie się układało w kontakcie z tą najważniejszą waszą osobą w życiu, tak? I ja to mówię z rozwagą, bo może tu być mowa o tym partnerze, partnerce, o tej osobie ukochanej. Jeżeli jesteście singlami, to zinterpretujemy to jak te poszukiwania tutaj, co mówią. A jeżeli, kochani, nie myślicie w kategoriach romantycznych zupełnie, to to jest ta najważniejsza osoba w waszym życiu, nie wiem, wnuk, brat, mama, tak, no albo jakiś bardzo dobry przyjaciel, przyjaciółka. Ale do tego dojdziemy. Kontakt z tymi bliskimi, z rodziną, przyjaciółmi. No, tak naprawdę ja nie będę jakoś specjalnie przyciągał skorpiony tej interpretacji, ale będzie ok, nie? Będzie przyzwoicie. Będzie tak, że no mogą być tu jakieś, nie powiem, że od razu kłótnie czy coś takiego, raczej jakieś niesnaski, może też tam będziecie czuli, że właśnie no ktoś powinien tam coś powiedzieć, trzeba będzie się do kogoś tam dostosować i tak dalej, i tak dalej, ale ostatecznie będzie całkiem okej, nie? To ten kontakt wyjdzie w miarę przyzwoicie. Tak, no nie będziecie musieli się obawiać jakiejś kłótni właśnie, jakichś poważnych konfliktów ani nic takiego. Wszyscy ostatecznie pojawią się tam, gdzie mieli się pojawić, jeżeli się tam spotykacie. Będzie okej, będzie przyzwoicie. To jest chyba najlepsze stwierdzenie tego, jak tu karty to obrazują. Mamy także kartę sądu i karta sądu w Skorpiony w tym wypadku wskazuje na to, że też dojdzie w końcu do tego, do czego miało i zbierało się przez dłuższy czas. Co to znaczy? No okej, to podstawowo można by było zrozumieć, że no uda się na przykład te święta, tak, przebyć i zrobić jakoś. Ale karta sądu bardziej mówi o tym, że coś, na co się zbierało od dłuższego czasu, czego nie było też od dłuższego czasu i były oczekiwania, żeby w końcu miało miejsce, to właśnie nadejdzie. Może po długim, długim czasie ktoś tam z zagranicy przyjedzie, kto tam na obczyźnie mieszka i będziecie mogli się zobaczyć. Może w końcu uda Wam się ze znajomymi jeszcze ze studiów, z liceum, z szkoły, uda Wam się zebrać i spotkać, nie? Ze starymi, dobrymi kumplami, czy tam znajomymi z byłej pracy, czy coś takiego. Będzie taka ta okazja, ona w końcu nastanie. Więc jeżeli to macie planowane, to pomimo tamtych zmian, które się tam będą działy, no dojdzie to do skutku, może być to powiązane ze sobą i będzie akurat fajnie, bardzo nawet. Kochani, jeżeli chodzi o ten kontakt z tą najbliższą osobą, ja zacznę od tej interpretacji, jakbyście właśnie byli w takiej tej bliskiej relacji, albo nawet nie romantycznej, tylko właśnie z tą najważniejszą osobą. Mamy tak, mamy kartę sprawiedliwości i umiarkowania. Moi drodzy, będzie okej, będzie fajnie, będzie tak jak na co dzień, ale z wskazaniem na lepsze, tak? Będziecie się dogadywali, będzie harmonia pełna między wami, będzie dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, żeby normalnie między nami było. Czyli ogólnie może nie będzie jakichś wielkich uniesień, nie będzie jakichś, wiecie, tam, nie wiem, kolacji z płatkami róż na łóżku i jakiejś wielkiej niespodzianki, którą nam ten partner, partnerka miałaby zrobić, ale będzie coś, mam wrażenie, że czasami ważniejszego, czyli ta taka harmonia, tak? Harmonia między dwiema osobami, pełne dogadywanie się i pełna taka kompatybilność, tak? Mamy także asa denarów, który mówi o tym, że będzie za to poza tą całą harmonią i kompatybilnością będzie też jedna rzecz, na której będzie Wam zależało, żeby miało miejsce w grudniu z tą osobą, I to będzie Wam dane, tak? To Wam się uda. No nie wiem, jeżeli myślicie w tym wypadku właśnie o tej relacji najważniejszej z tym waszym małym, kochanym wnuczkiem, no to uda wam się ten czas razem spędzić, tak? Jeżeli z partnerem planujecie wyjazd jednak tylko sami ze sobą, gdzieś tam może jakiś romantyczny wieczór jednak, no może niekoniecznie z tymi różami, tak? I płatkami, ale tam, żeby ten czas spędzić, żeby to razem się udało, to się uda. Ta jedna konkretna rzecz faktycznie się Wam powiedzie, a poza tym jest ta kompatybilność. Moi drodzy, jeżeli jesteście singlami, Skorpiony, tak, no to powiem, że nic nadzwyczajnego jednak się niestety samo z siebie na pewno nie pojawi, tak? Karty trochę sugerują, że będzie taka posłucha w tym sensie, że nie będzie żadnego przełomu. Jeżeli będziecie aktywnie szukać, ale tu mówię konkretnie, że trzeba będzie aktywnie działać i szukać, może na tych aplikacjach jakichś tam pisywać, próbować kogoś nowego poznać, to widzę, że może być początek obiecującej znajomości, tak, ten As denarów wtedy o tym mówi, ale jak to się rozwinie, to na razie będzie tylko początek tej obiecującej znajomości, bo najwyraźniej jeszcze w grudniu do niczego nadzwyczajnego nie dojdzie. Tak? No niestety tak czasami bywa. Chociaż to samo w sobie też nie jest złe, bo to wróży na przyszłość. Dobrze, moje kochane skorpiony, zobaczmy teraz, jaka jest ta dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. O, karta świata. Haha, to już lepiej się trafić nie da. Ewentualna przeszkoda. Mamy ósemkę buław. No dobra. I pomocny wpływ, czy też radę kart. Mamy trójkę buław. Dobrze. Więc tak, no karta świata jako dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. To będzie dobry miesiąc. To będzie po prostu dobry miesiąc. To będzie fajny, udany czas. Okej, są tu jakieś małe takie rzeczy, które może nie są przełomowe, wybitne czy coś takiego, ale ogólnie będziecie uważali, że ten miesiąc był naprawdę super. Tak, czyli te wszystkie rzeczy, na których Wam naprawdę zależy, będą miały miejsce. Nie będzie żadnego jakiegoś naprawdę wielkiego problemu, ani nic takiego. Więc kochani, ja bym tak to widział, że będzie tak kompatybilnie, harmonijnie, spokojnie, tak, z takimi wydarzeniami, które naprawdę fajnie będą wyglądały, naprawdę fajnie miną i będą to rzeczy, które będziecie potem pamiętali w przyszłości, że w grudniu 2024 roku udało się to, spędziliśmy świetny czas tam, Święta się powiodły, na Sylwestrze też było fajnie i tak dalej, i tak dalej. Więc to będzie coś, co wyciągniecie z tego miesiąca pozytywnego. Jeżeli chodzi o ewentualny problem, to tu, co było powiedziane, jest całkiem sporo, o dziwo, rzeczy do robienia. One nie będą trudne, one będą wręcz układały się gładko i łatwo, ale mimo wszystko może być tak, że w pewnym czasie, nie przez cały grudzień, podkreślam, prawdopodobnie nie przez cały grudzień, ale skorpiony będą takie okresy, nie wiem, tydzień, może półtora, gdzie będzie tak intensywniej, ale w momencie, w którym już będziecie odczuwali, że jest intensywniej i już trochę za intensywnie, to wtedy się wygładzi i będzie już spokojniej, nie? Więc to jest taki jeszcze do stolerowania pęd, ale nadal taki, który jest ok, nie? Który jest fajny. I teraz tak, znaczy fajny, no nie jest problematyczny, o tak. I teraz, jeżeli chodzi o tą radę kart, czy też taki pomocny wpływ, kochani, warto patrzeć troszkę perspektywicznie. Karty tutaj zaznaczają, że warto może jakieś plany porobić na przyszłość, warto popatrzeć, co będzie po grudniu, przygotować się na te rzeczy. Ogólnie karty mówią o takich dalekosiężnych myślach, planach, przynajmniej zrobienia jakiegoś takiego zrębu, tak, tych planów, żeby pomyśleć, ok, co robimy mniej więcej w tym czasie, jak to będzie wyglądało w tym czasie, czyli nie wiem, umówienie się nie w szczegółach z kimś na jakieś rzeczy, które byście chcieli razem robić, ale tak, żeby chociaż zaznaczyć, że dobra, może w tym przyszłym roku zrobimy to, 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 może jeszcze w grudniu ten plan ramowy, nie? Zrobić plan ramowy, bo jeżeli mówimy jeszcze o grudniu, tych szczegóły i tak się zmienią, tak? Więc trzymajcie się tego, trzymajcie się tej ramy, miejcie to przygotowane, ale też nie fiksujcie na szczegółach, tak? Bo tak jak było powiedziane, skorpiony też szczegóły mogą się zmienić i pewnie tak będzie. Dobrze, skorpiony, rozkład dla Was na grudzień, na ten nadchodzący miesiąc. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Przypominam o tym lajku, subskrypcji ewentualnej i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!